Witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, mój uśmiech powinien tłumaczyć wszystko. dziesięć lat nie siedziałem w rajdówce i nie jeździłem po szutrze. Ten samochód jest nieprawdopodobny. Słuchajcie, to jest dzisiejszy dzień zapadnie w mojej pamięci do końca mojego życia. Zrobiliśmy odpowiednią ilość kilometrów, wydaje mi się, tak aby nie przesadzić, tak aby nie przedobrzyć. Pokonaliśmy je czysto, bezbłędnie, ucząc się z kilometra na kilometr. Strasznie się cieszę z tych kilometrów, bo każde, każdy metr, każda, każda chwila dała mi mnóstwo satysfakcji, bo rajdy i rajdy szutrowe to jest coś najpiękniejszego.
Prawy krótki, do pięć lewy szeroko, sto. Cztery prawy nie wypuść, do dwa lewy długi, do dwa lewy bardzo ciasny, podwójny, sześćdziesiąt. Hamuj, kamień prawy prosto nawrót.
Słuchajcie, zrobiliśmy trochę tych kilometrów, narobiliśmy trochę kolejn w bajzlu, a teraz równiareczka jedzie sprzątać po nas. Przepracowaliśmy to z Bożydarem i nie myliłem się co do niego. Jest naprawdę odpowiednim człowiekiem na odpowiednim miejscu. Czuję się bezpiecznie. Cała rola spoczywa w tej chwili w mojej prawej nodze, którą muszę mieć wyprostowaną od samego początku do samego końca i wtedy będziemy bezpiecznie podążać do mety. Trzymajcie za nas kciuki. Z Bożydarem jedziemy dla Was. Pamiętajcie.